Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie. Obiecuję, że będzie powoli i głośno. To opowiadanie, które słyszymy w pierwszym czytaniu, pochodzące z pierwszej Księgi Królewskiej, bardzo mocno akcentuje, czy na pierwszy plan wysuwa Eliasza jako takiego idealnego proroka. Jednak z lektury całej księgi widzimy, że on wcale taki idealny nie jest. To znaczy, ma takie momenty jak dzisiaj, kiedy jest w wierze zuchwały, a wobec tych proroków Baala jest wręcz bezczelny. Kiedy patrzy, jak oni sobie przez trzy godziny skaczą, modlą się, śpiewają, w końcu się kaleczą i mówi z tą kpiną, że wołajcie głośniej, bo może was, wasz Bóg was nie słyszy. Może usnął, trzeba go obudzić. I my nie wiemy, co się dzieje też we wnętrzu i w sercu Eliasza, bo tutaj to jest taki moment właśnie bezczelności, brawury, ale potem, kiedy on zaczyna odbudowywać ten ołtarz, tam już musi się zaczynać wa- walka duchowa, to znaczy takie poczucie, czy ja rzeczywiście mam rację, czy nie, z- nie zmieniłem gdzieś Bożych planów, czy Bożych zaproszeń, i to trochę trwa. W tym sensie, że zanim on te kamienie poukładał, wykopał rów, drewno, drewno poukładał, tam bardzo wiele się w nim dzieje i niestety ani Słowo Boże, ani tradycja żydowska nam tego nie opisują. To nam może zrodzić takie skojarzenie, i ono jest słuszne i trafne, z tym, co się dzieje w Abrahamie. Kiedy też przez pewien czas idzie z Izaakiem, i tu też jest analogia, do góry, żeby tam zbudować ołtarz z dwunastu kamieni, żeby tam poukładać drwa i tam położyć swojego syna na ofiarę. Jednak tutaj nam tradycja żydowska sporo mówi o tej wewnętrznej walce duchowej Abrahama, tylko że Abraham nie jest Eliaszem. To jest dwóch różnych ludzi, których Bóg wzywa do różnych rzeczy, ale dla jednego i dla drugiego to są głębokie próby wiary.
Kiedy Eliasz pokornieje? W momencie, kiedy przychodzi pora ofiar, pora składania ofiary pokarmowej. Godzina piętnasta. Moment zwycięstwa Jezusa na krzyżu, kiedy oddaje swoje życie w ramiona Ojca. Jak tradycja żydowska nam mówi, to jest pora tego wieczornego wichru, kiedy Bóg się przechadza po ogrodzie Eden i kiedy spostrzega, że Adam i Ewa się przed nim schowali. To jest wszystko w Biblii ma swoje znaczenie, to znaczy ten czas, który jest tutaj określony, to jest taki czas typiczny dla zwycięstwa Boga, nie człowieka, bo człowiek może jak Adam i Ewa zdezerterować, może jak Jezus na krzyżu po prostu umrzeć, ale to Bóg się okazuje w tej godzinie wierny swoim obietnicom i będzie objawiał swoją chwałę i swoje działanie. Jak to przełożyć na, na naszą codzienność? Nie bez, znaczy bardzo prosto jest to pokazać, że w tych wszystkich trudnościach i słabościach Bóg jest z nami. I On będzie wierny temu, co On nam obiecał. On będzie to realizował. Do nas należy krok wiary, czyli wejście w tę rzeczywistość Bożych obietnic i przyjęcie jej jako coś, co jest w moim życiu pewne. Ale pewne nie na zasadzie, że wydarzy się to w tym dniu, w którym ja się spodziewam, czy w taki sposób, jak będę chciał, ale to już Bóg będzie o tym decydował. Wracając do Eliasza i do tej jego nieidealności. Tutaj mamy taki moment, kiedy on jest zuchwały, kiedy jest pewny siebie, ale Księga Królewska pokazuje nam też wiele takich momentów, w których Eliasz jest w ciemnej dolinie, w której prosi Boga o śmierć, w którym chce uciekać jak najdalej i Bóg dalej z nim współpracuje. Jeżeli masz w swoim życiu takie myśli, że ja się do tego wszystkiego nie nadaję, że u mnie ciągle są kryzysy, potem jakieś wzloty i to tylko na chwilę, a potem znów, znów kryzys, to Księga Królewska jest takim głębokim pocieszeniem. Pokazuje, że mimo tego Bóg nie wycofuje się z relacji z człowiekiem. Że nawet jeżeli w swoim życiu doświadczasz czegoś takiego, co jest z jednej strony naturalne, z drugiej, co ci się może bardzo nie podoba, bo wszyscy byśmy chcieli, żeby ta linia duch- życia duchowego się albo wypłaszczyła, żeby był tam jakiś spokój, albo żeby szła wznosząco cały, cały czas, że coraz bliżej Boga, coraz bliżej, coraz bliżej Boga. Tak jakbyśmy zrezygnowali z takiej możliwości popełniania błędów, z takiej możliwości, że ja naprawdę mogę mieć w swoim życiu, czy to z wiary, czy w takim życiu relacyjnym, czy w życiu zawodowym, po prostu gorsze momenty.
I to, że taki moment jest gorszy, to nie znaczy, że to jest moment, w którym nie ma Bożego działania. Być może ono jest wtedy najbardziej intensywne. Być może ono nas zachowuje wtedy przed tym, co najtrudniejsze, przed naszymi jakimiś starymi i powracającymi, powracającymi grzechami. Dla Boga nie jest problemem to wszystko, co się dzieje we mnie. Dla Boga nie jest problemem nawet mój grzech. To On jest dla mnie problemem, bo mi utrudnia dostęp do Niego, a czasami wręcz uniemożliwia. Natomiast Bóg jest stale obecny. Jego słowo, Jego obietnice dzieją się ciągle i ciągle. Ode mnie zależy tylko, jak ja będę je dostrzegał w swojej codzienności, jak ja będę je też realizował. I tutaj każda droga jest do dobra. Czy to jest droga właśnie tak jak u Eliasza, wiary charyzmatycznej, z takiej wręcz graniczącej z bezczelnością i wołania do Boga o znaki, i o cud i wyczekiwania ich potwierdzeń. Czy to jest droga takiego spokoju i właśnie odbudowywania ołtarza, takiego momentu, w którym ja bardzo mocno nad sobą pracuję, układam swoje życie, jak te kamienie na, na jedną stertę i Bóg zaproszony do, do tego przychodzi. To są dla każdego z nas takie możliwości, takie drogi, takie środki, w których Pan Bóg będzie obecny i będzie przemieniał moje życie ze mną współpracując. Jezus mówi o tym dzisiaj, tak nie, nie bezpośrednio nawiązuje, ale mówi tak: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. On pokazuje, że ta rzeczywistość to nie jest coś, co jest teraz stare i co należy odrzucić. To tak jak cała historia mojego życia, nieważne jaka ona jest, potłuczona, poraniona, taka, której bym się wstydził, to nie jest coś, co należy odrzucić, co, o czym muszę zapominać, żeby iść, iść do przodu. Jezus pokazuje, że to wszystko ma swoje miejsce w moim życiu, w historii mojego życia i On chce też w tym wszystkim być obecny. On mnie nie odrzuca z tego, z tego powodu, ale chce, żeby tam zaprowadzać prawo Boże, czyli obecność Boga, żeby w tym wszystkim, co stanowi mnie całego, to wszystko, co jasne i to wszystko, co ciemne, żeby tam znajdowało się w sercu moim Ewangelia Chrystusa, dobra nowina o tym, że On jest Zbawicielem, o tym, że Jego panowanie jest obecne i pełne. I to jest Królestwo Niebieskie. Obecność Boga w moim życiu, czasami chociaż niezauważalna, to pewna i stała. I jeżeli do niej będę się odnosił, to rzeczywiście wszystko będzie na drodze mojego życia jak najlepiej. I Pan, Pan będzie to życie przemieniał ze mną współpracując. O to też się módlmy, żebyśmy potrafili poznawać coraz lepiej Boże prawo w kontekście swojego życia, przyjmować to życie takim, jakim jest, akceptować je i tam budować ołtarz dla Pana, miejsce, gdzie On będzie mógł objawiać swoją chwałę.